Bożonarodzeniowa aura inspiruje przestępców do nadania sobie odpowiedniej oprawy. W tym odcinku przybliżę wam głośne przypadki świętych Mikołajów, którzy postanowili zepsuć magię świąt.
Konta i kariery.
Rozpoczniemy brawurową akcją rabunkową z 1927 roku, która zakończyła się kompletną klapą. Jeśli oglądaliście filmy, w których napadu dokonuje się w finezyjnych przebraniach, rewolucyjny pomysł Marshalla Ratliffa i jego kolegów Henry'ego Helmsa, Roberta Hilla i Louisa Davisa wyda wam się znajomy. Dzień przed Wigilią w Cisco w Teksasie do jednego z banków wtargnęła banda przebrana za grupę świętych Mikołajów. Ukradli oni 12 400 dolarów w gotówce, a także 150 tysięcy w papierach wartościowych. W tamtych czasach była to bardzo duża suma. Ze względu na powszechny w Teksasie dostęp do broni strzelanina wywiązała się pomiędzy złodziejami a policjantami, do których dołączyli cywile. Zastrzelony został wówczas szeryf i jego zastępca. Sprawcą był herszt bandy, czyli Ratliff. Wydawało się, że złodzieje zbiegną z miejsca zdarzenia, ale zostali schwytani przez głupi błąd. Zapomnieli zatankować auto, w którym mieli uciec. Ratliff i Helms zostali skazani na karę śmierci na krześle elektrycznym. Davisa śmiertelnie postrzelono podczas próby ucieczki, a Hilla skazano na 99 lat więzienia. Wyszedł on jednak na wolność w latach 40. i do końca życia był przykładnym obywatelem. Pomysł napadu w przebraniu świętego Mikołaja pozostał jednak inspiracją dla współczesnych złodziei. Jedną z najgłośniejszych ostatnich spraw kryminalnych z udziałem wściekłego świętego wydarzyła się 24 grudnia 2008 roku w Kalifornii. Pół godziny przed północą. Do jednego z domów w Covina, pod Los Angeles, w którym trwała impreza na 25 osób, zapukał mężczyzna przebrany za Mikołaja. Pierwszą osobą, do której otworzył ogień, była ośmioletnia Letitia, której mężczyzna strzelił w twarz. Cudem przeżyła. Niestety 9 innych gości nie miało tyle szczęścia. Okazało się, że napastnikiem był były zięć gospodarzy, Josepha i Alicji Ortega, którzy zginęli w masakrze, podobnie jak ich córka Sylwia i jej nastoletni syn. Morderca Bruce Pardo miał w torbie na prezenty 3 półautomatyczne pistolety o kalibrze 9 mm. W jednej dłoni czwarty pistolet, a w drugiej miotacz ognia. Pardo dokonał egzekucji swojej byłej żony i jej bliskich tydzień po zakończeniu trwającego 2 lata małżeństwa. Sąd zasądził alimenty na rzecz Sylwii, ale zawiesił je, kiedy Pardo stracił pracę. Jego znajomi utrzymywali, że mężczyzna miał obsesję na punkcie dawnej partnerki i bezskutecznie próbował skłonić ją do powrotu. Do grona ofiar miała dołączyć też matka rozwścieczonego mordercy, również zaproszona na bożonarodzeniowe przyjęcie. Zdaniem syna za bardzo wspierała byłą synową. Starsza pani przeżyła prawdopodobnie tylko dlatego, że źle się poczuła i nie dotarła na imprezę.
Na czarnej liście Pardo miał znaleźć się także adwokat byłej żony. I to jemu rozjuszony święty Mikołaj zamierzał złożyć kolejną wizytę. Jednak podczas podpalania domu teściów jego ubranie wtopiło się boleśnie w ciało, co sprawiło, że ukrył się w domu brata w pobliskim Sylmar. Tam ostatecznie podjął decyzję o popełnieniu samobójstwa, choć śledczy utrzymują, że początkowo zamierzał uciec za granicę. Co ciekawe, w 2011 roku w teksańskim Grapevine wydarzyła się bardzo podobna sytuacja. 6 osób zostało zastrzelonych przez krewnego przebranego za świętego Mikołaja, który następnie popełnił samobójstwo. Ofiary zostały znalezione, kiedy leżały martwe pośród prezentów. Kolejny punkt na naszej mikołajkowej liście to polski akcent. 9 grudnia 2021 roku Bogdan P., mieszkaniec Częstochowy, zamordował swoją żonę siekierą. Zadał jej kilkanaście ciosów w głowę. Ubrany był w mikołajkową czapkę. Bogdan i zamordowana Krystyna byli ludźmi w słusznym wieku. On miał 79 lat, a ona 74. Przeżyli razem 50 lat. Jednak w 2017 roku postanowili się rozstać. Oliwę do ognia dolał konflikt w sprawie podziału majątku. Po dokonanym morderstwie sprawcę ujęto w jednej z podczęstochowskich miejscowości. Bogdan P. przyznał się do winy podczas przesłuchań. Twierdził jednak, że chciał jedynie nastraszyć Krystynę. Na jego szczęście biegli uznali, że w chwili dokonywania morderstwa miał ograniczoną poczytalność. Sąd wymierzył mu jedynie 12 lat kary pozbawienia wolności w systemie terapeutycznym. Cofnijmy się teraz do roku 2010, kiedy to w dzielnicy The Village w Toronto zaczęło dochodzić do tajemniczych zniknięć. Warto wspomnieć, że dzielnica ta cieszyła się dużą popularnością wśród osób LGBT, a ofiarami byli homo i biseksualiści. Drapieżcą okazał się być ogrodnik Bruce MacArthur, który udzielał się chętnie w kościelnej społeczności i pracował sezonowo jako święty Mikołaj w centrum handlowym. Mówiło się, że właśnie podobieństwo do niego i łagodna aparycja dziadka gubiła ufające mu ofiary. Bruce starał się początkowo żyć jak przykładny obywatel. Założył nawet rodzinę i doczekał się dwójki dzieci, ale w 1997 roku rozwiódł się z żoną. MacArthur pochodził z konserwatywnej rodziny i był wychowywany twardą ręką przez ojca, który wielokrotnie szydził z syna i wytykał mu homoseksualizm. Mężczyzna nigdy nie pogodził się ze swoją tożsamością, a brutalne instynkty ukierunkowały go na mężczyzn, których uwodził i zabijał. Nieschwytany przez 7 lat. Zamordował przynajmniej 8 osób. Wybierał głównie imigrantów, podobnie jak on pochodzących z tradycyjnych, nietolerancyjnych dla ich preferencji seksualnych rodzin.
Ślady zaczął zostawiać dopiero w 2017 roku, kiedy zmienił się profil jego ofiar. Bruce spotykał się ze znanym członkiem społeczności LGBT, zadeklarowanym gejem towarzyskim Andrew Kinsmanem. W jego opuszczonym mieszkaniu policja znalazła notes z imieniem Bruce'a, a na monitoringu zidentyfikowano jego samochód. Udało się go powiązać z kilkoma innymi zaginionymi od lat mężczyznami. W mieszkaniu MacArthur'a znaleziono twarde dyski ze zdjęciami ofiar. Były nagie i upozowane, a niektóre przebrane w kostiumy, w tym futra. Morderca uwiecznił też na fotografiach narzędzie zbrodni – linę, którą dusił ofiary. Po aresztowaniu lubieżnego świętego Mikołaja policja wkroczyła na 30 posesji, na których MacArthur pracował jako ogrodnik i znalazła ciała zakopane w ogrodach. Mężczyzna o dobrodusznej twarzy i białej brodzie został postawiony przed sądem w 2019 roku i został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o warunkowe zwolnienie po 25 latach. Sędzia mówi, że nie okazał skruchy ani zrozumienia dla własnych potwornych czynów. Na podstawie jego postaci powstał serial telewizyjny. Dajcie znać, czy dzisiejszy odcinek Wam się podobał i czy sami znacie jakieś inne historie z udziałem przestępczych świętych Mikołajów. Wesołych świąt!
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers.